Tutaj masz już takiego bardzo fajnego, zarąbistego świerka, który pewnie z biegiem czasu wypadnie, bo będzie się powoli starzał, ale to mu zajmie jakieś, tak na moje oko, jakieś 50 lat, licząc od teraz. A tutaj masz jodłę, która sama rośnie. Nikt jej tutaj nie posadził, nikt jej tutaj nie chroni przed zwierzętami. Po prostu bach i rośnie. Tam masz buka, która sobie rośnie bez problemu i wszystko po prostu trwa. I co? Masz fajną strukturę, tak zwaną strukturę drzewostanu? Masz.
Wielopiętrową.
Masz wielopiętrową, masz małe drzewa, masz duże drzewa, masz sadzonki, masz malutkie pycie takie drzewka, które rosną często na pniach. A to było po prostu uprawianym polem.
Ale to niesamowite, czyli jak możemy się odnieść do tego, kiedy leśnicy mówią, że te lasy bieszczadzkie tutaj są nowe dzięki ich wieloletniej pracy.
To jest bzdura. No niestety to jest bzdura, bo las błyskawicznie wchodzi. Ja jeżeli tutaj jestem od 20 lat i użytkuję pola i je koszę, koszę je między innymi z jednego względu, żeby nie zarastały lasem.
No dobrze, ale tutaj przecież prawo zobowiązuje cię do jakichś prac chyba, nie? Twój prywatny las podlega jakimś regulacjom, jakimś planom. Co ty o tym myślisz?
Teoretycznie tak, czyli jeżeli powinienem gospodarować zgodnie z uproszczonym planem urządzenia, ale uznałem, że mój uproszczony plan urządzenia oznacza, że nie robię nic.
Dobre, dobre.